Zapraszamy, zaraz będę jechał. Zapraszamy Was na przepotężny eksperyment. Sprawdzimy, jaki zasięg ma głośnik JBL Party Box 520 podłączony do iPhone'a 13 Pro Max. Ale bieda ten iPhone, no, ale dobra. No i stary iPhone jest. Dawaj Play będzie głośno, a ja robię cross. Licz! zobaczymy, czy umie liczyć. A my będziemy w trakcie lekko podgłaśniać, bo mikrofon został przy nas. Zobaczymy, gdzie jeszcze będzie go słychać. Zrobam dat dostanie. Ej, jest głośno. A jeszcze nie mamy maksa. Tam jest 30 metrów. Już. Tam jest Bluetooth 5.4, to może być daleko. I ładna prosta droga i duży głośnik. Jak go się potrąci, będzie środkiem. Czekaj, gdy go ja tak rozbiję, tracę z kadrów. My już mamy na maksa głośność. Ale to A to na pewno. Czy na pewno? masz już poszło już? No nie wiem. Wujas? Przepraszam, że ty na tym. Ja czyli te kroki, że on teraz wspomniał, <laughs> bo już nie innymi krokami niż wtedy. No już ja tam na filmiku liczyć. O, On zaczął zrywać. tak. Tak, zaczął nazywać. Ale tu peżer objechał, więc peżer może zakłócę, bo tam może jakaś baba się tak To jest peżer 206. Najchętniej czyli kiedyś samochód. O, wyjdź z samochodu. Właśnie to robisz ten. O, ja cię otworzę. Przyjdziesz do telefonu. Tu jest. Dziecianik, niechowałam, nie chowa, mnie zasłaniam. Ale powoli O, chyba. Z dekuta. <laughs> no A mógł krzyknąć. Nie były teraz będzie w drogę zapowrotnej liczyli. Ponad 200 metrów zasięgu. a liczyłeś z powrotem? Z powrotem liczyłem, ale jak puś... wpuściłeś mandacik, to mi się pomyliło, nagle mi się zrobiło, pomieszało mi się w głowie. Powiem wam, że ciężko było liczyć, ponieważ jak już tak sobie szedłem, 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 zaczęły mi się mylić kroki. Nie no, słuchajcie, ponad 200 metrów zasięgu. No tak dalej. na 190 metrze tam za znakiem dopiero zaczęło przerywać. Jeszcze próbowaliśmy łapać, wyszedłem bardziej za samochody, żeby była ta linia prosta. Ale, ale dalej, dalej. potęga, co naprawdę. No. Ale powiem wam, że lepiej mi się wracało niż szło w tamtą stronę. Lepszy repertuar dobrałeś. Siemano. JBL Partybox 520 naprawdę ma zajebisty zasięg.